Cześć widzowie, dzisiaj idziemy tam. Bardzo serdecznie zasubskrybujcie ten filmik, bo nie uwierzycie, co się stanie. Chwila. Dobra, mamy troszkę źle, bo tata nie można zauważyć. Jesteśmy za domem, a tata nie można zauważyć. Więc super. Co nam się stało? O, co wam powiem? O co chodzi? Niby tata jest frajterem i nie możemy go zauważyć. No? I właśnie teraz musicie być bardzo cichutko. Dużo wyświetleń musicie zostawić, chociaż pod tym filmem. Bo ten film jest o was. Czyli ja was, bardzo was lubię. Kocham was. Też widzowie. Więc spokojnie. I nie by było tak. Nie nagrywałem. Powiedzmy. O, dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Ale to właśnie nie. Jak byłem właśnie koło taty. Jestem na samym podświetleniu. Może lepiej ten. No i jeszcze o. Jeszcze żartuję tak. Średnia. O. Coraz lepiej. Idziemy teraz za tą ścianą. Za tamtą ścianą.
Czajesz?
Nie gadaj, tata, proszę.
Czy czajesz, ty robisz na dół?
Dobra. Dobra, dalej idziemy. Skoro tata nie może już nas zauważyć, bo pułapka jest bardzo łatwa. Będziemy kładzie i on nas nie zobaczy. Mam nadzieję, że on nas nie zobaczy. On jest za tą ścianą i on będzie powie. No dobra, jesteśmy na kładzie. Widzimy się za chwilę. I cześć. No da się. Dajcie. Dobra. I Dobra. Teraz będzie łatwiej. Tata nas, nas nie zauważył. Mam nadzieję, że nie zauważy. Cichutko teraz, bo jesteśmy bardzo blisko. Jesteśmy dwa metry od niego. Okej, więc dlatego tak mówię. Cichutko, szybko, nie. Dobra, jesteśmy. Jeszcze troszkę musimy teraz wyjść z tego odkłada, bo jesteśmy w wkładzie. O, już wyszłem. Zobaczcie. Pomysł dobry. Pomysł dobry, musimy iść tam. Eee, wejdziemy. Mam już dobry, fajny pomysł. Może pójdziemy do mojego domku, bo nigdy go nie widzieliście. Idę, idę naprzód do podwórka, widzimy się naprzód podwórka. Pa. Jestem tu, cześć, na trampolinie. I muszę teraz wam pokazać coś, nie uwierzycie. Czekajcie i... Gdzie? I... No. Chcę to. Dobra, robimy to. I raz, dwa, trzy. Dobra, musimy to zrobić. Dziś. Idziemy do mojego domu na chwilę. Okej, spotkamy się w domu. Tam coś załatwię, okej? On lubi życie. Ha, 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 ha. Tam jest mój motor i zobaczymy się przy tym, okej? Muszę jeszcze poinformować tatę. Dobra.